Witajcie. W zeszłym roku skończyłem A S P. Jestem z rodziny katolickiej, ale moje jakieś takie życie z Bogiem, przygoda z Bogiem zaczęła się około pięciu lat temu. Przed rekolekcjami moje życie było takim trochę matrixem. Nie akceptowałem siebie. Myślałem, że muszę szukać jakiejś swojej akceptacji wśród, wśród innych. Szukałem tego przez to, że jakoś w towarzystwie pajacowałem. Wydawało mi się, przez chwilę skupiałem swoją uwagę i wtedy było fajnie, ale jakoś kiedy byłem sam, to właśnie przygniatała mnie jakaś kapustka i, i właśnie poczucie jakiejś samotności. Mi też z czasem wkradł się w moje, moje życie grzech nieczystości i też w tym czasie się Zły Duch mnie utwierdzał w tym, że inaczej nie, nie mogę żyć, że, że właściwie Bóg nie ma mocy. I właśnie utwierdzał mnie w tym, że takimi szczątkami przyjemności, z, z jakimi wtedy, w które wierzyłem w to, że grzech właśnie to, to jakaś przyjemność. I w tym czasie jakoś Bóg zatroszczył się o mnie i zaprosił mnie przez mojego znajomego na rekolekcję. Jakoś tak się złożyło, że wtedy rozstałem się z dziewczyną i, i myślałem, że no może pojadę, bo niby nie, nie mam co robić na wakacje, no to pojadę, ale druga myśl taka przychodziła, że po co ja będę jechał na wakacje, wakacje na rekolekcje, czy mogę jakoś odpocząć i w ogóle no bez sensu w wakacje na rekolekcje jechać. E, ale w końcu jakoś dałem się przekonać i to był jeden z ważniejszych momentów mojego życia, bo wtedy Bóg, Ojciec pokazał mi, że, że mnie kocha i w tej, dostałem też takie, w tych rekolekcjach taką, takie słowo, że Bóg mi dał wszystko, co do życia i pobożności należy, że to właśnie, mm, że to Bóg daje mi swoj, moją wartość, że jest wartość, moja wartość jest w Bogu, a nie, że wcześniej ufałem bardziej sobie i, i, no i też nie, w ogóle nie ufałem temu, że, że jakoś Bóg ma moc przemienić moje życie. I kiedy wróciłem z rekolekcji, chciałem w ogóle nawracać wszystkich, szczególnie rodzinę, mm, ale z perspektywy czasu widzę, że wtedy próbowałem to robić swoimi siłami i ufałem wciąż sobie i dopiero kiedy jakoś Bogu oddawałem swoje sprawy, to, to te sprawy z czasem się przemieniały, ale tak jak Bóg to chciał. I właśnie ten, ten czas pięciu lat, to też jest taki czas ciągłego jakiegoś oczyszczania i, i przemieniania jakichś moich obrazów, jakoś też właśnie Bóg wycina z mojego życia jakieś takie kłamstwa, w które, w które wierzyłem. Szczególnie miałem problem z podejmowaniem decyzji, a dzięki formacie, formacji wspólnocie, w której byłem, w Łodzi, kiedy studiowałem, w Mocnych w Duchu, i też dzięki rekolekcjom ignacjańskich Bóg przemieniał moje myślenie i właśnie za to wszystko chwała Panu.
Bardzo dziękujemy Łukaszowi, który podzielił się tym, jak Pan Bóg zaczął w nim pracować i pracuje. I zaczynamy od tego świadectwa, ponieważ zaczynamy rekolekcję. I chciałem zadać Tobie pytanie, z czym Ty tu przychodzisz? Jak Jezus pytał, czego pragniesz? Co chcesz, żeby Bóg Ci uczynił? Jaką masz intencję? Pomyśl teraz o tym chwilę. I teraz, kiedy mniej więcej wiesz, po co przyszedłeś, chciałbym, żebyś zostawił tę intencję, tę sprawę tu przed ołtarzem albo na tym ołtarzu. Ponieważ te rekolekcje nie są, żeby zajmować się nami, naszymi intencjami. Jeśli ta intencja jest, dotyczy takich spraw niezwiązanych z Panem Bogiem, nie dotyczy samego Boga, to chciałbym, żebyś zostawił tę intencję tutaj na ołtarzu, w duchowy sposób ją ofiarując. Dlaczego? Ponieważ czas rekolekcji to czas, kiedy masz się spotkać z Bogiem. I kiedy spotkamy się z Bogiem, to Pan Bóg zatroszczy się o to, co dla ciebie jest ważne. Tylko najważniejsze ma być On i ty, abyście byli jedno, aby świat poznał. I ten czas, kiedy się otwieramy na działanie Pana Boga, to już jest pewien cud, ponieważ nikt nie mógłby tutaj przyjść, jeśli Bóg go by nie pociągnął. Czyli jeśli jesteśmy tutaj, to znaczy, że Duch Święty nas tu przyprowadził. Jest to zaproszenie do kolejnego cudu, byśmy mieli otwarte ucho, byśmy słuchali, widzieli. Kiedy jesteśmy na rekolekcjach ignacjańskich, człowiek odkrywa nagle, że nie tylko Boga można słuchać, ale Boga można widzieć, smakować, czuć. Można w Nim być i być, i Bóg był w nas. I to jest zaproszenie na tych rekolekcjach właśnie, byśmy Boga posmakowali, zobaczyli, doświadczyli, usłyszeli, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy. I chciałbym, żebyśmy mieli właśnie otwarte uszy, nie na to, co Pan Bóg w naszych tych prywatnych biznesikach chce zdziałać, o to się zatroszczę, Ale co Pan Bóg chce Ci dać więcej? Bo Pan Bóg mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej, niż prosimy czy rozumiemy, by objawiła się Jego chwała w Kościele, w Chrystusie. I dlatego też chciałbym każdego z Was, gdy będziecie tu wychodzić, przepytać, to zawsze lubiłem robić przy studentach, z których męczyłem, kiedy słuchamy czegoś, dobrą rzeczą zapamiętać chociaż jedną rzecz. I ja wychodząc tutaj z klasztoru, jak będziemy wychodzić, niektóre osoby spytam, co zapamiętałeś? Jedną rzecz, którą Ci Pan Bóg powiedział, żebyśmy nie przespali te, tego czasu. Można zapamiętać oczywiście to, żeby zapamiętywać jedną rzecz. Druga, za, druga sprawa, <laughs> wystarczy. Druga rzecz może być tak, że ja będę mówił do Ciebie w języku Suahili i nie będziesz nic rozumiał. Byłem kiedyś na takim kazaniu, które trwało czterdzieści trzy minuty i faktycznie ten człowiek mówił, a ja nie wiedziałem, o czym on mówi. I pytałem się, Panie Boże, co Ty chcesz mi przez to powiedzieć? Bo ja nic nie rozumiem. I Pan Bóg powiedział, módl się więcej za księży. I faktycznie, modlisz się? Ja się trochę modlę. Więc modlisz się? Ja się trochę modlę. Więc cokolwiek bym tu mówił, i tak Bóg ci coś powie. Może przez świadectwo, może przez szuranie krzesła, może przez piękny śpiew, może przez wspólnotę. Coś ci na pewno powie, już może powiedział. Kolejna rzecz. Gdybyś nawet nic nie zapamiętał, broń Panie Boże, to w tym momencie to Słowo Boże będzie przenikać Twoją świadomość. Jeden z ojców pustyni, gdy przyszedł do niego jeden z uczniów, prosząc o słowo, nie chciał mu jego dać. Ale ten nalegał i on mu kazał, by wziął sito i przenosił ze strumyka wodę.